W Sosnowcu marzą o tym, by pierwszoligowe Zagłębie pięło się w górę ligowej tabeli i znów stało się wielkie. Zmieniono prezesa, a ostatnio również trenera. Co słychać dokładnie w klubie ze Stadionu Ludowego, o to pytał Paweł Palacz.
Jesienne słońce zaświeciło nad Sosnowcem. Zmiany kadrowe w Zagłębiu zaczęły przynosić skutek. Za czasów nowego trenera drużyna jeszcze nie przegrała.
Skupiamy się na tym, żeby tą małą serię przedłużyć coś więcej, bo ci piłkarze na co dzień mocno na to pracują, są w pełni zaangażowani, tworzą fajny kolektyw, co powoduje to, że coraz bardziej zawiązuje się taktyka i mam nadzieję, że tymi elementami właśnie złapiemy większą serię.
Zmieniona została głównie taktyka. Teraz drużyna ma nie tracić goli, a więcej strzelać.
Przyszedł nowy trener, dał nam nowy pomysł na to wszystko, mamy nowe ustawienie, pracujemy na treningach nad nim, uczymy się go. Tak pierwsze mecze pokazały, że dobrze się w nim czujemy, ale jeszcze dużo przed nami pracy i pokory, żeby następne mecze też wyglądały tak jak te dwa poprzednie.
Pod koniec miesiąca mecz w Pucharze Polski z Piastem Gliwice, a kolejna okazja do pokazania dobrej formy już w niedzielę. Zagłębie podejmie u siebie Resovię Rzeszów.
Liczymy na zwycięstwo, a jeśli chodzi o porażkę, no przede wszystkim będziemy robić wszystko, żeby te punkty jakby dopisywać i tutaj skupiamy się na tym, żeby z każdym meczem funkcjonować lepiej jako zespół. Jeśli tak będzie, to ja jestem o wynik bardzo spokojny.
O to, że Zagłębie zmierza w dobrą stronę, nie ma obaw również prezes, który dziś podsumował pierwsze tygodnie swojej pracy.
Musimy być zdeterminowani, zaangażowani tak samo jak do tej pory i podążamy w dobrym kierunku i na pewno będzie z dnia na dzień będzie w klubie coraz lepiej. Chciałbym dać szansę ludziom tutaj z regionu, bo ja wiem, że to też będzie miało wpływ na rozwój piłki nożnej w Zagłębiu.
Podobno najlepszą metodą przewidywania przyszłości jest jej tworzenie. Piłkarze Zagłębia Sosnowiec tworzą nową jakość i motywowani przez nowego szkoleniowca odbijają się od dna ligowej tabeli. Pytanie tylko, na jak długo starczy motywacji. Dla sportu Paweł Palacz.